Rok temu też biegałam na sto metrów, miałam drugie miejsce, w tym roku pierwsze z życiówką. No bardzo się cieszę, no, gdyby nie ten spóźniony start dzisiaj, to może byłoby poniżej jedenastu dwudziestu, ale cieszę się <laughs> z tego, co jest. Nie, no ja od miesiąca, od drużynowych Mistrzostw Europy, jak nie dłużej chwilę, nie biegam już szybkości na treningach, tylko mam głównie płotki i siłownię, bo ciągle starty mam teraz. Więc byłam w pewnym sensie niepewna przed tym startem, bo nie wiedziałam, na co mnie stać, bo, no bo nie robiłam tego od dawna. Jednak ciągle to jest, więc cieszę się, nawet życiówkę, a nawet nie, nie myślałam tutaj o życiówce. Był bardzo dobry bieg, w eliminacjach yy, bardzo na luzie pobiegłam i patrzę jedenaście dwadzieścia siedem i mówię, nie no jest super. No w finale trzeba było się trochę bardziej spiąć, wiedziałam, że będzie mocny bieg i no jak już mówiłam, spóźniłam start, więc Klaudia przez chwilę prowadziła, więc mnie trochę ciągnęła, żeby biec szybciej, więc no na pewno było więcej spięcia się w finale. Mój trener, na razie nie mówię założeń, jakie on ma na ten sezon, no są dużo szybsze, ale myślę, że jak teraz trzymam ten poziom na te dwanaście, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, trzynaście sekund i teraz ustabilizowałam się, to myślę, że jak ruszę na wyższy poziom, to już też zostanę na nim. Bardzo się cieszę, cieszę się, że już mam to minimum na płotkach i mam spokojną głowę. Teraz tylko szlifować formę. Zobaczymy, co w sobotę pobiegnę. Stać mi na życiówkę, na pewno, ale poczekajmy, ze spokojną głową trzeba podejść i zobaczymy, jak wyjdzie.